Cześć, przed Wami nowy odcinek, w nim będą różne prankowe sceny, a zaczynamy od tej, w której umieściliśmy koperty w różnych miejscach na mieście i zobaczymy, jak ludzie będą na nie reagować.
Do domu bierzemy, czy teraz?
Chodźcie ze mną. Nie, chodź, zobaczymy. Może to jest jakaś pewnie reklama. Tak, kurs Biblii. Tak, specimen.
Co to jest? Zobacz, co jest w środku.
Dawaj.
No to zobacz.
My już zobaczyliśmy, teraz twoja kolej.
Ja nie ryzykuję, nie?
Gówno jest, jak nic gówno.
No i poczuł, jak wyciągamy. Wielki kutal.
Nie, kocham cię! O, o.
Pieniądze. A tak serio, co jest?
Nie wiem, wiem. Nie wiem.
A to jest
To jest moje.
Hej, co tu jest? O, to było dla ciebie, słodka. To jest lepsze niż pieniądze. Słyszycie?
Będzie.
Hmm, chcesz trochę? Tak? Dzięki!
W tej scenie będę rozdawał nowe, ekskluzywne lizaki, które są warzywami. O, dzień dobry, darmowa degustacja ekskluzywnych lizaków, proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Lizaczek do degustacji, proszę bardzo.
Ojej. Ojej, dziękuję.
Proszę bardzo.
Jak to lizać? Nawet nie pomytej.
Czym to jest w ogóle?
No pani spróbuje. Od,
Nie, to jest cebula, no. Marchewka może być.
No, No gdzie? To jest lizak naturalny, zero sugar, no sugar, fantastic. No akurat do e, kawki lizaczka dla pani mam.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Bardzo dziękuję. Jaki to jest smak?
Ten jest taki bardziej cebulowy, a ten bardziej taki kartoflany.
A ten, ten jest marchewkowy, tak?
No a ten to smak marchewkowy ma.
To ten wezmę
Dla kobiety o dużych potrzebach i zapotrzebowaniu energetycznym.
Faceta, dziękuję.
Znaczy nie, mówię, że po prostu jak ktoś lubi dużo zjeść. O, dzień dobry dla panów, dzisiaj rozdajemy lizaki takie ekskluzywne, proszę bardzo.
A mogę dwa?
Można, można, jasne, proszę bardzo.
Dziękuję serdecznie. Jeszcze, jeszcze jeden, bo dla żony.
Proszę. Ta, tutaj będzie, proszę bardzo.
A to z jakiej to okazji?
No po prostu rozdajemy, bo to nowe otwarcie tam jest takie...
Aha.
E, no tak, lizaki.
Za ci to poproszę.
No to proszę bardzo, bo to już... Proszę bardzo, bo to... Tak, można. Dobra, nie ma sprawy, proszę bardzo.
Co to pan ma? Co takiego jest?
No, lizaki rozdajemy.
Aha, a z czym ten lizak taki dla...
No to różne, takie nowe, ekskluzywne, bez zero sugar, proszę bardzo.
A to może...
Słucham?
Jeden.
Yy, o który pan chce? O ten za pięćdziesiąt, a ten za trzydzieści.
A to płatne?
No tak.
Nie, to nie, nie, nie zapłacę.
Za płatny nie?
Ja tego, ja zapłacę tego dużego, ja muszę tego, no.
Dobra, panie sto pięćdziesiąt.
To, jeszcze tego.
O może ty będziesz wiedzieć, jak, jak to rozczytać? Ten X szukam. Gdzie, gdzie to, to będzie oto?
Ale co to jest?
No mapa, mapa skarbu to jest.
No skarby, skarby to, skarby to my.
Jezioro? To wychodzi, że to jezioro jest. Tam jest staw na pewno.
Czekaj, bo tu gdzieś o tu jakby my stali. Tu. Rzecz.
Pan taką mapę wytrzasnął.
No to znalazłem to, z dziada pradziada jest. Go, gościu mi sprzedał. Kosz? O! Zgadza się. Mam! O!
To niezły skarb.
No a jak? Co trzeba więcej? Jest!
No.
Znalazłem!
Bo nas czwarty przyszedł.
No! Panie bez czapki, panie, będzie pan chory, panie bez czapki! Panie, gdzie pan czapkę ma? O, tu błąd jest. Błąd ortograficzny był. Przez R Z. O, widzę ich.
Witam.
Widzę. A mówię, że obcy nie istnieją.
Ten czyta dalej, czyta pan. O. Go, dobrze. Kolejna strona. O, a to znam. Dzień. Panią też widzę.
Ja pana też.
O, pani, co, co pani kłamie? Jak ja panią widzę, to pani mnie nie może. O, ja pana widzę. Wszystko widzę, co pan robi. Ja mam pana na oku. Widać wszystko i każdego. Na każdy brudzik na każdego się znajdzie. Panie, jak się kobitka przebiera, o tam na górze, mówię panu. Chce pan zobaczyć?
Gratulacje.
A, widzi pani, pani się nie spodziewała tego, że pani może być obserwowana. Pani, no ale ona chyba specjalnie, bo codziennie o tej porze i specjalnie przy, przy tym. Specjalnie przy oknie stoi, ale ma bimbały te. Ja nie mogę, i o tak o, do okna podchodzi. Dobra, proszę, ja żartuję, bo to taki prank. <laughs> Nie no, ja żartuję, mam dla pani normalny, proszę bardzo. Pomyliło z degustacją warzyw, bo to, te, to miało być. No.
<laughs> Dziękuję.
Proszę bardzo.
Miłego dnia.
Cebulowy? No dobra, może być, dobra. To weź sobie taki, a, a ja...
Super akcja, dziękuję pięknie, fajnie było.
To fajnie. Lu Lukas T V, zobacz.
Akurat, akurat jestem po treningu, także przynajmniej
No, akurat się przyda krzepa taka. To miłego wieczoru.
Powiedz mi, skarbie, jestem twardziel, gdy na klacie kędziorek.